Dzień dobry Państwu. Auto kasacja Kos. Po raz kolejny. A tutaj T trójka, jaką mają wystawioną. T trójka z jakąś radomską chyba historią, bo ma jeszcze czarne blachy R D O. Nie wiem, co jest tutaj. Pomarańczowy był, jak widać, w oryginale. Szybki chyba też były. Czyli jakaś wersja taka Towos chyba, czy jak to tam inaczej nazwać. Stan jest, powiedzmy, w porywach średni. <clears throat> Ale nie ma tragedii. A może nie był pomarańczowy? Tutaj jakieś są niedoklejone kawałki, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Te fotele to chyba mogą być jego. Jakaś szansa jest. Tutaj klamki nie ma. Oja. Mm. Mm. No, kupy się to jeszcze trzyma, ale żeby to było ładne, to roboty tutaj jest za dużo. Za dużo, żeby to było opłacalne. pięćset, a nie, to jest pięćdziesiąt tysięcy. Kto wie, czy te piątki z przodu tu. Tu by nie było, gdyby więcej cyfr było w tym liczniku. Hmm. Lustereczko, nie wiem, co tutaj oznaczają te przyciski. Ciężko powiedzieć. Łyżka? Nie, pilnik do paznokci i ołówek. Wóz roboczy. Święty Krzysztof. Czy tutaj te pałąki? A, już kumam, może to był wieszak na coś. Tutaj w tym miejscu. Ciekawe. Nie, no dobra, był pomarańczowy, to chyba nie ma wątpliwości. Tutaj przedstawia się to tak. Tutaj tak. No ale cena sześć i pół tysiąca, więc tutaj ciężko, ciężko mu coś zarzucać.
Jak tu się wsiada do tego? Ach. Ojej, w te trójce to ja nie siedziałem bardzo dawno. No wiadomo, trochę jest... Trochę wymaga czyszczenia, ale to, to nie problem. Tak naprawdę. Patrzcie Państwo przez pryzmat ceny. To jest sześć i pół tysiąca skrzynia, czwóreczka oczywiście. Tutaj nie wiem, z czego to jest, ale jakaś reklama płytek. Ciekawe, co on woził. Tutaj jakaś świeża, widzę, wykładzina, gumoleon założona. No ogólnie powiem Wam, całkiem, całkiem wydaje się ten samochód. Jeśli on jeszcze jeździ, to już w ogóle byłby hit. A podobno jeździ. Te dekle... Aha, to jest Audi oczywiście. Dobra, nie ma problemu. No tu mamy, wiadomo, takie rzeczy. Ale spójrzcie. Tutaj ogólnie to wszystko się kupy chce trzymać. Co oznacza? A to chyba jakaś nawet konserwacja tam jeszcze tłusta się wylewa. Nie wiem, co to za motor tutaj może być. <clears throat> Pewnie jeden sześć. Ale czy tak jest, to nie mam pojęcia. No, ktoś go skrzywdził trochę chyba tym brązowym kolorem, tak mi się wydaje. Niepotrzebnie całkiem. Jak to tutaj się prezentuje, to można podnieść? O, tu jest dobrze znaczek zamontowany. O, ale ciężka ta klapa, ja pierdzielę. Bardzo ciężka. Blachy, no ale jeszcze tutaj z homologacją R D O. Transporter D z hakiem. Dobra, zaraz zobaczymy, czy to odpali. Może odpali. Tak czy siak, kasacja pojazdów Kos, gdybyście byli zainteresowani. No chyba, że ja go wezmę. Kurde, fajne to jest, naprawdę. Mówię o, mówię o tym <clears throat> siedzeniu tu na tym kole.
Eee, no to jest na tyle małe auto, że tutaj wyczuć się to da od razu. No widzicie, tutaj siedzicie jakby na tym kole, tutaj przód wam zostaje. Inaczej niż w normalnych autach, gdzie to koło macie z przodu i taka łatwość manewru pewnie jest większa. Ale to dla kogoś, kto jeździ samochodem od jakiegoś czasu, to chyba nie powinno być żadnym problemem. Jeszcze tutaj sobie zasiądę. Łop. Dobra, zamykamy to. No i siedzę w transporterze T trzy. Taki nieprzyjmujący brudu materiał to jest świetna opcja. Tutaj, aha, miałem go jeszcze spróbować odpalić, jak tutaj radio. Nie, nie działa. Tutaj jakiś drugi kluczyk jest, widzę, wciśnięty. O, tu mamy chyba schowek zaadoptowany z malucha. Czy nie? Czy mi się zdaje, czy tutaj tak było? Chyba tu jakaś adopcja była. Przysposobienie malucha do T trójki. To nie mam pojęcia, co jest. Palone było, oczywiście, że tak. Myślę, że pierwszy właściciel w latach osiemdziesiątych też palił. Skoro wszyscy wtedy palili. Firaneczki, wszystko by stąd wyleciało. Fotele też by wyleciały u mnie. Gumoleun, nie wiem, czy by został. Może tak, może nie. Albo jakiś gumoleon na całą powierzchnię tego. No i byłby psiowóz. I to jaki klimatyczny. No, tu nic nie, nie ma w ogóle chyba akumulatora. Nie, nie ma. Albo coś tu mamy rozpięte jakimś heblem. Nie wiem, nie wiem. No dobra, czyli tutaj będzie kolejne podejście do tego samochodu. Nigdy nie kupowałem aut w takim stanie.
Powiem Wam szczerze, że tak mi się spodobał, nawet patrząc na ten egzemplarz, że, że potrafię chyba zrozumieć, co ludzi tak pcha do tych samochodów, skąd są ich ceny. No ale tutaj cena to sześć i pół tysiaka. Pewnie jeszcze do pogadania. Jak macie ochotę, to dzwońcie i się dogadujcie. A ja i tak spróbuję tutaj dogadać coś w przyszłym tygodniu. Może jeszcze spojrzę na niego z tej strony. Prawdopodobnie gorszej, bo to prawa. No dobra, no tu nie ma tragedii. To naprawdę nie jest źle chyba. Wiadomo, tutaj gdzie to błociórsko się tak zbiera, to tutaj, tutaj będzie kiepsko. Ale ogólnie jeszcze chyba by pojeździł. Takie dekle kiedyś, kiedyś były modne, pamiętam. To to jest zamknięte tak na amen, czy nie? Nie, można sobie widzę. Nie, może nie będę tego aż tak otwierał, żeby mi tu na nogę coś nie spadło. Chociaż nie, no nie powinno chyba. Dobra, zostawię jednak. Klamki nie ma. No po piaskowaniu był lżejszy na pewno. Dobra, tyle.